To jest chyba najcięższy czas dla Zakładu Aktywności Zawodowej, w sensie najbardziej pracowity od momentu otwarcia, prawda, czyli od prawie półtora roku.
Tak się akurat złożyło rzeczywiście, że w tym trudnym okresie realizujemy bardzo dużo zleceń związanych z przeciwdziałaniem skutkom koronawirusa. To są zarówno posiłki regeneracyjne, to jest szycie maseczek, chyba najpopularniejsze, ale to jest też akcje dezynfekcji zakładów pracy, hal magazynowych, przystanków, infrastruktury publicznej.
Co jest tą najważniejszą częścią, którą w tej chwili wykonujecie? Maseczki?
Taką najbardziej spektakularną, tak, i taką angażującą najwięcej pracowników to rzeczywiście jest to szycie maseczek. Szyjemy już teraz ponad 2000 maseczek dziennie, takie jest zapotrzebowanie. Mamy dwie zmiany, pracujemy łącznie do godziny 20. Jedna z hal montażowych została przestawiona właśnie na potrzeby szwalni. No i tak jak mówię, no te ponad 2000, 2,5 tysiąca maseczek dziennie nasi pracownicy wykonują w zakładzie. Jest nas niespełna 40 osób. To jest też pewna, no, nasza pewna bolączka. Dla 160 pracowników, choćby z przyczyn bezpieczeństwa, nie mogę wszystkich pracowników mieć jednocześnie w budynku na tych 3000 metrów. Zdecydowaliśmy, że takim optymalnym rozwiązaniem będzie właśnie 40 kilku pracowników, więc tak naprawdę spora część naszych pracowników przebywa aktualnie w domach i czeka na podjęcie pracy.
15 tysięcy maseczek dla gminy Szczecin to jest to największe dotąd zamówienie takie jednorazowe.
W sensie takim, gdzie jest ta cyfra kilkanaście, to tak, to jest nasze największe zamówienie. Natomiast kolejnymi dużymi odbiorcami są zarówno tutaj firmy z naszego parku przemysłowego, na przykład firma Weber czy firma Chemical Alliance Polska, ale też inne urzędy i instytucje, no bo na przykład Urząd Marszałkowski to już jest prawie 3000 sztuk, Zachodniopomorski Urząd Wojewódzki też ponad 2000 sztuk.
Wasze maseczki również pojawiły się albo się zaraz pojawią w maseczkomacie, który stanął w Goleniowie.
Nasze maseczki są dostępne w maseczkomacie w Goleniowie, są pakowane jednostkowo i dostępne dla ogółu mieszkańców.
Rozumiem, że również u Was można w jakiś sposób kupić, bądź w jakimś innym miejscu, przyjeżdżając do Was. Jak to wygląda, jeżeli ktoś chciałby detalicznie, tak mieszkaniec Goleniowa bądź okolic?
Od samego początku prowadzimy sprzedaż detaliczną, tyle tylko, że z uwagi na lokalizację jakby poza obrębem samego miasta zdajemy sobie sprawę, że jest to jakiś kłopot z dotarciem do nas, natomiast każdy klient, który chciałby indywidualnie przyjechać i nabyć zestaw takich maseczek, oczywiście jest obsługiwany.
Kilka tygodni temu, kiedy zaczynaliście, kiedy ruszaliście z produkcją maseczek, nagrywałem rozmowę z paniami, które pracują przy szyciu i one wszystkie mówiły podobnie, że dla nich to jest ciekawe, ale też fajne doświadczenie, że czują się potrzebne, że wiedzą, że komuś pomagają. Dzisiaj ta świadomość, myślę, że u nich jest jeszcze większa, bo też obserwują, co się dzieje wokół i widzą, że tych maseczek zaczyna naprawdę brakować w różnych miejscach.
Tak, to jest generalnie taka świadomość, że no wszyscy robimy co w naszej mocy, żeby przeciwdziałać skutkom koronawirusa, więc to zakładanie maseczek, to szycie maseczek jest takie najbardziej namacalne, tak to nazwijmy, tak? Tak każda maseczka to jest czyjeś zdrowie, tak? To jest ochrona czyjegoś zdrowia, więc w tym sensie zarówno na szwalni, jak i w procesie potem dezynfekcji, jak i w procesie pakowania, wszędzie tutaj nasi pracownicy, mówimy o osobach niepełnosprawnych, biorą udział, angażują się, to jest również ich duży wysiłek w przygotowanie całego ciągu technologicznego, ale też to nasi pracownicy również prowadzą dezynfekcję na terenie gminy Goleniów, czy gminy ościennych, czy w zakładach, więc każda ta forma pracy oczywiście, że angażuje naszych pracowników i ja myślę, że to też jest najlepszy dowód na to, że tu, gdzie jest praca, tu, gdzie jest zaangażowanie, to te efekty są naprawdę świetne. My nie możemy prowadzić rehabilitacji w takim sensie, w jakim do tej pory mieliśmy zaplanowane. Nie możemy prowadzić na przykład rehabilitacji ruchowej, rehabilitacji zdrowotnej, bo to, jak Państwo wiecie, jest na razie wykluczone. Natomiast to rehabilitacja, którą prowadzimy, to jest ta rehabilitacja poprzez pracę, tak? A więc pracownicy i są tutaj, gdzie kroimy materiał, przygotowujemy pod maseczki, szyjemy maseczki, dezynfekują, konfekcjonują te maseczki, także w każdym z tych aspektów biorą udział, także w tych pozostałych, jak utrzymanie terenów zielonych, jak dezynfekcja, również tutaj się angażujemy.
I to jest chyba ta najważniejsza rehabilitacja, najważniejsza forma, taka mentalna, psychiczna, która powoduje, że część z tych ludzi poczuła się bardziej potrzebna, kiedy znalazła pracę, kiedy mogą się angażować, aktywizować właśnie w normalnym życiu.
Dokładnie tak. Ja myślę, że to jest takie przełamanie z dwóch stron. O, przepraszam. Ja myślę, że to jest takie przełamanie z dwóch stron. Z jednej strony pokazujemy naszej społeczności lokalnej, że jesteśmy w stanie wykonywać ważną, potrzebną, czasami niebezpieczną pracę, tak? No bo jednak ta dezynfekcja w terenie wiąże się z jakby namacalnymi skutkami niebezpieczeństwa. To w jedną stronę, a w drugą stronę Pokazujemy, jak dużo jesteśmy w stanie sami z siebie dać. Proszę pamiętać, jeszcze kilka tygodni temu myśmy tutaj nie mieli szwalni. Nie było to też przedmiotem naszej działalności, tak? To pomysł, który sobie stworzyliśmy, zrealizowaliśmy i który przynosi efekty no, idące w tysiące, tak? Także myślę sobie, że każdy z naszych pracowników ma prawo czuć się dumny, no bo ja jestem naprawdę dumny ze swoich pracowników.